Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
We have seen that all of the armor is Jesus himself.
Zobaczyliśmy, że całą zbroją jest sam Jezus.
We have seen we just have to abide in him by simple trust and surrender.
Zobaczyliśmy, że musimy po prostu trwać w Nim poprzez proste zaufanie i poddanie się.
We've seen that we've already been destined for victory and we just need to stand in that victory.
Zobaczyliśmy, że już zostaliśmy przeznaczeni do zwycięstwa i musimy po prostu trwać w tym zwycięstwie.
We've seen that it's not a fight against the devil, but against his tricks, his lies.
Widzieliśmy, że nie jest to walka z diabłem, ale z jego sztuczkami i kłamstwami.
Now that the Apostle Paul has told us that even the sword of the Spirit is Jesus Christ himself because he's the Word of God,
Teraz, gdy apostoł Paweł powiedział nam, że nawet mieczem ducha jest sam Jezus Chrystus, ponieważ On jest Słowem Bożym,
he's talking about prayer.
on mówi o modlitwie.
I'm sure that a lot of you know that I've recorded a lot of teaching on prayer in the New Covenant.
Jestem pewien, że wielu z was wie, że nagrałem wiele nauk na temat modlitwy w Nowym Przymierzu.
Here in verse eighteen, the Apostle Paul says, pray passionately in the Spirit as you con- constantly intercede with every form of prayer at all times.
Tutaj w wersecie osiemnastym apostoł Paweł mówi: módlcie się żarliwie w duchu, nieustannie wstawiając się w każdej formie modlitwy.
Pray the blessings of God upon all his believers.
Módlcie się o błogosławieństwa Boże dla wszystkich wierzących.
It seems here that we have to ask God to bless all of the Christians.
Wygląda na to, że musimy prosić Boga o błogosławieństwo dla wszystkich chrześcijan,
And it seems here that we have to make intercession.
a także wydaje się, że musimy się wstawiać.
In the original Greek, the word intercede is not.
W oryginale greckim słowo wstawiać się nie istnieje.
Neither does it tell us that we should ask God to bless his people. That's not in the original Greek.
Nie mówi nam też, że mamy prosić Boga, aby błogosławił swojemu ludowi. Tego nie ma w oryginalnej Grece.
I firmly believe in prayer. I think prayer is a very important part of the Christian life.
Mocno wierzę w modlitwę. Myślę, że modlitwa jest bardzo ważną częścią chrześcijańskiego życia.
And I do agree that prayer should be passionately, like the Passion Translation says it here.
I zgadzam się, że modlitwa powinna być żarliwa, jak wyraża to tłumaczenie The Passion.
I also believe that prayer should be in the spirit and not just in our own natural thoughts, feelings, and desires.
Wierzę również, że modlitwa powinna być w duchu, a nie tylko w naszych naturalnych myślach, uczuciach i pragnieniach.
The question is never should Christians pray. The question is, how do we dis- define prayer?
Pytanie nigdy nie brzmi, czy chrześcijanie powinni się modlić. Pytanie brzmi, jak definiujemy modlitwę.
There are several different meanings from the original language of the New Testament that can be used for prayer.
Istnieje kilka znaczeń z oryginalnego języka Nowego Testamentu, których można użyć w odniesieniu do modlitwy.
One of them is to express a desire, another one is to demand.
Jednym z nich jest wyrazić pragnienie, a drugie to żądać.
So I understand that we constantly need to express our desires in the Spirit.
Rozumiem więc, że nieustannie musimy wyrażać nasze pragnienia w duchu.
And it's interesting that the Bible, the Passion Bible says it with every form of prayer, and that's actually exactly like this in the original Greek.
Interesujące jest to, że Biblia w przekładzie The Passion mówi z każdą formą modlitwy, dokładnie tak jak jest w oryginalnej Grece.
If you carefully study throughout the whole Bible, there are different forms and different expressions of prayer.
Jeśli uważnie przestudiujesz całą Biblię, przekonasz się, że istnieją różne formy i sposoby wyrażania modlitwy.
We, unfortunately, at large, have made prayer a religious activity of trying to convince God to get something done.
Nieustannie w dużej mierze przekształciliśmy modlitwę w czynność religijną polegającą na próbie przekonania Boga, żeby coś zrobił.
In my understanding, this cannot mean it here because he would contradict the entire context of spiritual warfare.
W moim rozumieniu nie o to tutaj chodzi, ponieważ byłoby to sprzeczne z całym kontekstem walki duchowej.
In the whole chapter where he talks about spiritual warfare, he's always telling us everything is complete, we stand in victory, Jesus is enough.
W całym rozdziale, w którym Paweł mówi o walce duchowej, zawsze mówi nam, że wszystko jest zakończone, stoimy w zwycięstwie, Jezus jest wystarczający.
Therefore, from the context, I cannot understand that we now have to try to intercede and convince God to still do something.
Dlatego z kontekstu nie mogę zrozumieć tego w ten sposób, że musimy teraz próbować wstawiać się i przekonywać Boga, aby jeszcze coś zrobił.
I so much love what Paul says in Romans eight, verse twenty-six.
Bardzo podoba mi się to, co Paweł mówi w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, dwudziestym szóstym wersecie.
We are weak and we do not know what to pray.
Jesteśmy słabi i nie wiemy, o co się modlić.
And when you look at most evangelical Christians, they know exactly how to pray.
Ale jeśli spojrzeć na większość ewangelicznych chrześcijan, to oni doskonale wiedzą, jak się modlić.
They go to a prayer meeting and the leader or the pastor says, okay, let's all pray. And everybody stands up and opens their mouth.
Idą na spotkanie modlitewne, a prowadzący lub pastor mówi: ok, módlmy się, a wszyscy wstają i otwierają usta.
It's like we figured out exactly how prayer goes, but the Bible says we don't know how to pray.
To tak jakbyśmy dokładnie wiedzieli, jak działa modlitwa, ale Biblia mówi, że nie wiemy, jak się modlić.
But in the context, it says the Spirit expresses itself through and for us in groanings that are inexpressible.
A w tym kontekście jest powiedziane, że Duch wyraża się przez nas i za nas w westchnieniach, których nie da się wyrazić słowami.
And in the context here, the Apostle Paul is encouraging the Christian, look, prayer needs to be a part of your life, of your normal Christian life.
W naszym kontekście apostoł Paweł zachęca chrześcijan. Modlitwa musi być częścią twojego życia, twojego normalnego chrześcijańskiego życia.
But understand that you need to learn to pray with all different kinds of prayers. Sometimes you groan, sometimes you scream, sometimes you shout, sometimes you sigh.
Ale rozumiem, że musicie nauczyć się modlić różnymi rodzajami modlitw. Czasami jęczysz, czasami krzyczysz, czasami wyjesz, a czasami wzdychasz.
Sometimes the simple thing you do is just open your mouth and pray in tongues.
Czasami najprostszą rzeczą jest po prostu otworzyć usta i modlić się na językach.
I have learned that in my life of prayer, It's much more a heart-to-heart connection with God than trying to find the clever words to express.
W moim życiu modlitewnym nauczyłem się, że jest to bardziej relacja serca z Bogiem niż próba znalezienia mądrych słów, by coś wyrazić.
There are times when I'm spending time in prayer, I just feel that the Spirit wants me to just go down on my knees and just groan. So I do that.
Czasami, kiedy spędzam czas na modlitwie, czuję, że Duch Święty chce, abym po prostu padł na kolana i jęczał, więc to robię.
Because if we make this part of prayer now a part of religious work, it contradicts the entire context of spiritual warfare.
Bo jeśli uczynimy z modlitwy element religijnego obowiązku, będzie to sprzeczne z całym kontekstem walki duchowej.
We need to permanently express our desires towards God because He loves to interact with us.
Musimy stale wyrażać nasze pragnienia wobec Boga, ponieważ On uwielbia wchodzić z nami w relacje.
And we need to permanently demand our victory from God because He loves when we do that.
I musimy stale domagać się naszego zwycięstwa, które pochodzi od Boga, ponieważ On uwielbia, gdy to robimy.
As we stand firm and say, I demand my victory, devil, you're a loser, you're a liar, that's prayer.
Kiedy stoimy twardo mówiąc, żądam mojego zwycięstwa, diable, jesteś przegrany, jesteś kłamcą. To jest modlitwa.
We Christians need to stop trying to live by rule and by laws and live more guided by the Spirit of God who is in them.
My, chrześcijanie, musimy przestać próbować żyć według zasad i przepisów, a żyć bardziej kierowani Duchem Bożym, który jest w nas.
Even when it comes to prayer, or shall I say, especially when it comes to prayer.
Nawet jeśli chodzi o modlitwę, a może powinienem powiedzieć szczególnie jeśli chodzi o modlitwę.
I will see you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.